Witamy na kanale N D E Polska Życie po śmierci, gdzie dzielimy się doświadczeniami bliskimi śmierci ludzi, którzy opowiadają o odwiedzeniu drugiej strony i o ich stamtąd powrocie. Dzisiejsze N D E jest autorstwa Beatrice. Oto jej doświadczenie. Zdarzyło się to latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Miałam wtedy dwadzieścia lat i wybierałam się na publiczną imprezę w pobliżu jeziora kąpielowego. Byłam z moim ówczesnym chłopakiem i innymi ludźmi. To był miły, ciepły, letni wieczór około godziny dwudziestej drugiej. Mój chłopak i ja jedliśmy kolację w restauracji. Po posiłku zapytał mnie, co to za dziwne czerwone kropki miałam na szyi. Wiedziałam, że mam alergię od wczesnego dzieciństwa, ale nigdy nie miałam żadnych objawów skórnych. Przeszliśmy około dwieście metrów w kierunku festiwalu, kiedy poczułam zawroty głowy. Zemdlałam, gdy dotarliśmy do wejścia na festiwal. Pamiętam ciemność przed oczami i uczucie, że moje nogi się poddają. Zdążyłam jeszcze chwycić się kurtki mojego chłopaka, żeby się podtrzymać. Odwrócił się i zobaczył, że moje oczy są odwrócone do tyłu. Z tyłu nadszedł inny kolega i złapał mnie. Wynieśli mnie na ulicę, położyli na ziemi i wezwali karetkę. Nic z tego nie pamiętam. Nagle usłyszałam brzęczący dźwięk, po którym nastąpił delikatny odgłos plop. Opuściłam moje ciało przez otwór w głowie. Stało się to automatycznie, bez żadnego działania z mojej strony. Otoczyła mnie czarna pustka, która była dość niewygodna. Potrzebowałam chwili orientacji i byłam świadoma, że mimo iż już nie widziałam mojego ciała, nadal byłam sobą ze wszystkimi moimi uczuciami, cechami charakteru i myślami. Posiadanie lub nieposiadanie ciała było bez znaczenia. Czułam się dobrze, lekko i swobodnie. Byłam czystą świadomością. Miałam jasny umysł, silną wolę i krystalicznie czystą percepcję. Posiadałam również dodatkowe zdolności, które nie są możliwe i prawdopodobne w ziemskim życiu. Otaczała mnie wyłącznie nieskończona czerń. Ta ciemność nigdy nie była mroczna, przerażająca ani pusta. Wręcz przeciwnie, po początkowym dyskomforcie czułam się coraz lepiej. Byłam bardziej sobą niż kiedykolwiek i wiedziałam, że moje ciało pozostało na ziemi. Wspinałam się coraz dalej i dalej od niego. Zastanawiałam się też, skąd wiedziałam. Wiedziałam, że usunęłam moje ziemskie ciało jak sweter, który zdejmuje się przed pójściem do łóżka.
Usunęłam moją rolę, którą grałam w tym ziemskim życiu jak rolę w filmie. Teraz znów byłam sobą i to było bardzo wyzwalające uczucie. Pustka była po prostu nieskończona, nie istniał czas ani przestrzeń, jakie znamy tu na ziemi. Jednak wszystko było całkowicie normalne i głęboko znajome. Zaczęłam poruszać się po tej nieskończonej, czarnej przestrzeni. Mogłam dosłownie promieniować w tą nieskończoność za pomocą moich myśli. Wystarczyło, że pomyślałam, chcę iść tam i już tam byłam. Latałam tu i tam przez cały czarny wszechświat. Mogłam też zmieniać swój rozmiar. Czasami robiłam się mała, czasami się rozszerzałam blisko nieskończoności. To było dobre uczucie i doświadczałam coraz więcej rzeczy. Doceniałam ogrom i nieskończoność. Czułam się nieopisanie dobrze, bezpiecznie i nieskończenie wolna. To była czysta wolność i po prostu najbardziej naturalna rzecz na świecie, jakbym nigdy nie robiła nic innego. I wiedziałam, to jest mój dom, moje pierwotne bycie, pierwotne nastąpienie, pierwotny byt nas wszystkich, dom wszystkich naszych dusz. To jest miejsce, z którego pochodzę i to jest miejsce, do którego należę. Wszyscy pochodzimy stąd i wszyscy tu wracamy. Głębokie, znajome uczucie domu i przynależności przenikało mnie całkowicie. Byłam jednym ze wszystkim. Nie ma ziemskich słów, aby opisać tę głęboką i zakotwiczoną wiedzę, to wspomnienie i to cenione uczucie domu. To promieniowanie i latanie tam i z powrotem, łatwość moich myśli, ekspansja, ale także odpoczywanie w jednym miejscu i rozkoszowanie się wygodnym uczuciem trwało przez dłuższy czas, podczas którego byłam świadoma, że wciąż wspinam się wyżej i wyżej. Gdybym miała to porównać do przyziemnych specyfikacji, porównałabym to do kąta czterdziestu pięciu stopni. Mogłam bawić się w tej nieskończonej przestrzeni moimi ruchami, ale jednocześnie byłam bezpośrednio i nieustannie podciągana, jak na autopilocie. Mniej więcej w połowie wysokości z głębi czarnego wszechświata dobiegała delikatna muzyka. Początkowo była odległa i ledwo słyszalna, ale wzbudziła moje zainteresowanie. Dźwięki zbliżały się szybko i stawały się coraz głośniejsze, aż w końcu dotarły do mnie i przeniknęły mnie. Nigdy nie słyszałam takiej muzyki. Była ona bardzo rytmiczna, melodyjna i eteryczna. Początkowo muzyka ta wydawała mi się dość dziwna, ale im bardziej dźwięki i rytm przenikały mnie, tym bardziej stawałam się częścią muzyki i łączyłam się z nią. Zaczęłam poruszać się wraz z muzyką. Poruszałam się w sposób, w jaki nigdy wcześniej nie poruszałam się tańcząc. Czułam się wspaniale i ten stan mógł trwać wiecznie. Byłam w jedności z muzyką i tańczyłam przez cały wszechświat.
Ta faza trwała dość długo, aż muzyka powoli zanikła. To było tak, jakby muzyka była zlokalizowana tylko w pewnej warstwie, a teraz opuszczałam tę strefę, przenosząc się wyżej. Nie mogłam już wpływać na sposób poruszania się. Nie mogłam określić swojej prędkości, ponieważ byłam na autopilocie i ciągle poruszałam się w górę. Czułam wielkie oczekiwanie, zbliżałam się do celu. To było uczucie, jak tuż przed osiągnięciem linii mety. I było to tak, jakby pamięć o moim obecnym życiu zanikała w miarę oddalania się od mojego ciała. Ruch zwolnił się i nagle się zatrzymał. Byłam sfrustrowana, ponieważ chciałam kontynuować. Wiedziałam, że poza granicą leży spełnienie. To był dom naszej duszy, mój ukochany dom, moje pochodzenie. Wszystko, czym jestem, miejsce czystej błogości, po prostu wszystko. Kilka razy chciałam się teleportować nad barierę, ale bezskutecznie. Gdy się tak z tym zmagałam, z głębi wszechświata dobiegł głos. Na początku był stłumiony i odległy, ale zbliżał się bardzo szybko i stawał się głośniejszy, aż był bliski i rozbrzmiewał ze wszystkiego wokół i przeze mnie. Był to męski głos, jasny i wyraźny, potężny i zdecydowany. Głos ten powiedział: Bea, nie możesz kontynuować dalej. Tu jest twój przystanek. Zastanawiałam się, kto do mnie mówi, ale nie pomyślałam, żeby zapytać tego na głos. Zastanawiałam się też, skąd ten głos znał mój pseudonim. Ale zamiast pytać, odpowiedziałam: ale ja chcę. Byłam zdumiona, że chciałam wyrazić swoją wolę w obliczu tej potężnej obecności. Głos powtórzył: nie możesz zostać, musisz wrócić. Byłam głęboko wstrząśnięta, a jednak wypowiedziałam słowa. Nawet dzikie konie nie mogłyby mnie stamtąd zaciągnąć. Przerażały mnie moje słowa, ale w tej chwili naprawdę tak się czułam. Myśl o odwróceniu się, o powrocie do starego życia, teraz, gdy dom był tak blisko, była przytłaczająca. Nie mogę powiedzieć, że faktycznie widziałam to, co się stało w sposób, jaki widzimy tu, na ziemi, ludzkimi oczami. To była raczej wewnętrzna wizja. Widziałam, jak mój chłopak podnosi moje nogi i woła moje imię. Bea, Bea. Nagle znalazłam się w jego wnętrzu, w jego klatce piersiowej i czułam jego rozpacz, ale także całą miłość, którą do mnie czuł. To uczucie było niesamowite i przytłaczające. Nigdy wcześniej nie doświadczyłam takiego uczucia. Było to uczucie takiej miłości, cała jego miłość przez wszystkie wieki i całkowita miłość wszechświata połączyły się w to jedno uczucie.
A głos powiedział mi, on cię kocha i czeka na ciebie. Postanowiłam, przejdzie mu i będzie mógł kontynuować swoje życie beze mnie. Ponownie przeraziła mnie surowość mojej decyzji. Wtedy mojemu wewnętrznemu oku ukazali się moi rodzice, a głos powiedział: Twoi rodzice cię potrzebują i musisz się nimi zająć. Pomyślałam o mojej matce i czułam, że będzie potrzebowała czasu, aby pogodzić się z moją stratą. Ale byłam też optymistką, że zrozumie moją nadzieję. Odpowiedziałam więc, z czasem i ona się z tym pogodzi i oboje poradzą sobie beze mnie. Moja decyzja była jasna. Chciałam przekroczyć granicę i wrócić do domu. Głos odpowiedział spokojnie i stanowczo. Nie, musisz wracać. Musisz jeszcze dokończyć swoją pracę. Tego nie mogłam zrozumieć. Jaką pracę? Co to za wymyślone gadanie? Jakie zadania? Przepraszam za rozczarowanie, ale nie jesteśmy oświeceni, kiedy opuszczamy nasze ciała. Nadal mamy wszystkie aspekty naszej tożsamości. Moje myśli z pewnością zostały wysłuchane, ale niestety nie nadeszła żadna odpowiedź. Zdanie „musisz wykonać jeszcze swoją pracę” rozbrzmiewało przez chwilę, a ja zastanawiałam się, co ono oznacza. To było jak misja, którą mi powierzono. Ponieważ nie miałam odpowiedzi, próbowałam jeszcze kilka razy przekroczyć niewidzialną granicę, jednakże bezskutecznie. Było to coś w rodzaju pchnięcia, jakbym została odepchnięta jakimś sprężonym powietrzem, a następnie spadała prosto w kierunku ziemi i mojego ciała. Przebiegło przeze mnie głęboko niepokojące uczucie. Czułam się odrzucona i zagubiona. W połowie drogi do góry, tam gdzie wcześniej była muzyka, tęskniłam za tym, by znów się pojawiła. Oddałabym wszystko, żeby znów połączyć się z tym dźwiękiem. Ale kontynuowałam szybko w kierunku ziemi. Powoli zdałam sobie sprawę, że naprawdę muszę wrócić do starego życia. Jazda gwałtownie zwolniła i wiedziałam, że jestem tuż nad moim ciałem. W końcu zanurkowałam z powrotem do mojego ciała. Było ciemno, ale ciemność inna niż nieskończoność wszechświata. Było ciemno, a ja czułam się mała i zagubiona. Jednocześnie było niezwykle ciasno. Czułam się, jakbym tkwiła w kiełbasie. I pomyślałam, czy jest tak ciasno, bo jestem za chuda? Ale odpowiedziałam sobie, zawsze jest ciasno, nawet jeśli twoja szerokość wynosi jeden metr. Odczuwałam to napięcie jako fizyczny, silny ból. Czułam też najstraszniejsze uczucie nostalgii, jakie można sobie wyobrazić, i całkowitą rozpacz. Teraz będę musiała kontynuować to życie do końca. Ta myśl wprawiła mnie w niemałe przygnębienie. Nie znałam tego typu uczuć z poprzedniego życia i do tamtej pory nie odczuwałam ich w takim stopniu. Ale w tym momencie było to bardzo złe i wiedziałam, że jeśli nie będę w stanie przeciwdziałać temu depresyjnemu uczuciu pozytywnymi pomysłami, to mogę pozostać w depresji do końca życia.
Wyglądało to jak straszny obraz mentalny, taki emocjonalny roller coaster. Tuż przedtem mój dom był w zasięgu ręki i czekałam na niebo, a teraz byłam tak przygnębiona i smutna jak nigdy dotąd. Potrzebne było rozwiązanie. Nie mogłam tak pozostać. Próbowałam więc zdobyć się na odwagę. Wertowałam swoje uczucia w poszukiwaniu pozytywnych kroków, aż w końcu je znalazłam. Pojawiły się wspomnienia z mojego obecnego życia, które napawały optymizmem. Do tej pory moje życie układało się całkiem dobrze, było nawet dobre. A potem pomyślałam o moim chłopaku, o jego miłości i strachu, które odczułam tam na górze i zaczęłam się o niego martwić. Chciałam mu powiedzieć: hej, nie martw się o mnie, jestem tutaj i czuję się świetnie. To uczucie mnie zmotywowało. Nagle uczucie depresji ustąpiło. Potem nastąpiła chwila ciszy, kompletnej ciszy. Następnie usłyszałam jakby syczenie w uszach. Było to pierwsze prawdziwe fizyczne odczucie w ziemskim sensie. Wiedziałam teraz, że moja dusza znów jest całkowicie połączona z moim ciałem. Mogłam dosłownie poczuć, kiedy nastąpiła ta fuzja. Szum w uszach stawał się coraz głośniejszy. Czułam, że mój system biologiczny powrócił. Potem szum zanikał i wyraźnie słyszałam odgłosy imprezy. Pamięć o tym wydarzeniu nadal istniała, a teraz wróciłam do sytuacji sprzed zemdlenia. Moje oczy nadal były zamknięte, ale wiedziałam, kto siedzi obok mnie. To był mój przyjaciel. Trzymał mnie za rękę. Zapytałam, czy ja mówiłam, czy ja się dziwnie ruszałam, bo w czasie tego doświadczenia mówiłam i tańczyłam. Bałam się, że w czasie zaciemnienia zachowywałam się dziwnie. On odpowiedział, nie, po prostu leżałaś. To mnie uspokoiło. Powiedziałam, miałam po prostu fantastyczny sen. Był tam głos, który do mnie mówił i muzyka, która bardzo mnie poruszyła. On powiedział, tak, tak, obudź się już całkowicie. Mój chłopak, widząc, że się obudziłam, spuścił nogi, które upadły na twardą ziemię. Widocznie on był w szoku i znajomi go wynieśli na dwór. Generalnie teraz czułam wielką ulgę, że się obudziłam. Wiedziałam, że karetka jest na miejscu i że ratownicy medyczni są w drodze do mojego domu. Chciałam tego uniknąć. Czułam się dobrze, całe to zamieszanie wokół mnie uważałam za nieprzyjemne. Usiadłam więc. Zauważyłam, że czuję się całkowicie czysta, bardziej przejrzysta niż kiedykolwiek. Jakby nastąpiło jakieś oczyszczenie i wyjaśnienie. Moi przyjaciele nie byli zadowoleni, że siedzę, ale nie obchodziło mnie to. Wstałam więc całkowicie, co spowodowało, że inni wpadli w panikę. Teraz nawet mój chłopak wrócił i chciał mnie zatrzymać. Z trudem udało mi się go przekonać, że czuję się naprawdę dobrze. Ja nawet czułam się świetnie. Chciałam przyłączyć się do imprezy i imprezować, świętować mój świetny stan, moją nowo odkrytą jasność, moje doświadczenie.
Ale tak się nie stało. Lepiej zabierz ją do domu, poradzili przyjaciele mojego chłopaka. Zabrał mnie więc do mieszkania. Po drodze patrzyłam na nocne niebo przez otwarte okno samochodu i wyszeptałam. Właśnie byłam tam, w górze. Czy czułaś się oddzielona od twojego ciała? Tak, pokazano mi mojego chłopaka trzymającego moje nogi w górze i wołającego moje imię kilka razy. Widziałam swoje ciało leżące na ziemi. Pokazano mi moich rodziców, ale bez szczegółów. Wyraźnie opuściłam moje ciało i istniałam poza nim. Czy wydawało ci się, że jesteś świadoma rzeczy, które się działy? Tak, a fakty zostały zweryfikowane. Jakie emocje odczuwałaś podczas tego doświadczenia? Na początku wszystko było dziwne, ale potem czułam się coraz lepiej. Wolność, ekspansja, pamięć tego stanu, rozjaśniona jasność, poczucie domu, dom duszy, wiedza, przytłaczające pragnienie kontynuacji i chęć powrotu do domu, strach o moją zdolność do łatwego odrzucenia wszystkich ziemskich rzeczy, radość, intensywna miłość, jedność, głęboki smutek z powodu odesłania, optymizm i ponowna gotowość do kontynuowania mojego obecnego życia. Czy dotarłaś do granicy lub punktu bez powrotu? Dotarłam do bariery, której nie mogłam przekroczyć i zostałam odesłana wbrew mojej woli. Jakie było twoje wyzwanie przed tym doświadczeniem? Byłam ateistką. Czy twoje praktyki religijne zmieniły się od czasu tego doświadczenia? Tak, jak już mówiłam, nie uważam się za osobę wierzącą, ale za osobę posiadającą wiedzę duchową. Co teraz sądzisz o realności twojego doświadczenia? Doświadczenie to było zdecydowanie prawdziwe i stało się jak nić w moim życiu. Jest moim przewodnikiem, moją wewnętrzną regułą i liną ratunkową, moją kotwicą w trudnych chwilach. Zawsze mnie prostuje i oświetla drogę. Wypełnia mnie miłością, szczęściem i sensem. Wszystko ma znaczenie. Na początku były chwile, kiedy ważyło to na mnie jak przekleństwo, bo nie zawsze jest łatwo poradzić sobie z taką wrażliwością na tym świecie. Były lata, kiedy życzyłam sobie, by nigdy tego nie doświadczyć, by móc żyć jak większość ludzi wokół mnie. Na szczęście ten etap minął i jestem głęboko wdzięczna i zadowolona z mojego doświadczenia, bo zawsze widzę i czuję u wielu ludzi wewnętrzną pustkę i poczucie, że czegoś im brakuje. Brakuje im wiedzy, której ja i wielu innych doświadczyło. Dla mnie nie ma podziału na życie i śmierć, lub że ze śmiercią wszystko się kończy. Dla mnie istnieje życie tu na ziemi i istnienie w naszym domu, domu naszej duszy. Dla mnie to życie przypomina podróż i jest tylko krótką drogą w mojej bardzo długiej podróży duszy przez wszystkie czasy.
Codziennie jestem świadoma wibracji i uwikłań, które łączą moje obecne życie ze wszystkimi moimi poprzednimi życiami i całym życiem wokół mnie. Nawet jeśli musiałam zmagać się z wieloma sytuacjami i warunkami w moim życiu, jak każdy inny człowiek, to przynajmniej wiem, że w końcu wszystko będzie miało sens. Ta wiedza niesie ze sobą komfort, dlatego dla mnie po śmierci mojego obecnego ciała fizycznego tylko jedna rzecz jest naprawdę pewna i jeszcze raz pewna. Moje dalsze istnienie w innej formie bytu, a mianowicie w mojej pierwotnej formie. Dziękujemy za wysłuchanie. Kończymy prezentem dla Was, zdaniem z Heraklita. Po śmierci oczekują ludzi rzeczy, na które nie mają nawet nadziei, ani ich sobie nie potrafią wyobrazić.